Trener mówi!
Cisza!
Mówcie, mówcie! Jest druga liga! Cicho!
Cicho!
Cisza!
Cisza, kurwa!
Druga liga Bytowia! Druga liga, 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 druga liga Bytowia! LKS! Najwspanialszym klubem jest! Kocham cię! W moim sercu LKS! Najwspanialszym klubem jest! Do boju Bytowia! Do boju, Bytowia!
I teraz jeszcze prosimy was o jedno!
O co?
W środę mamy Wejherowo puchar! Puchar! Przyjdźcie! Przyjdźcie wszyscy! Bo musi! A w sobotę! W sobotę jest gwardia! Bądźcie z nami!
Jesteśmy zawsze!
Tak się bawi, tak się bawi Bytowia! Tak się
Druga liga Bytowia! Druga liga, druga liga Bytowia! Druga liga, druga liga Bytowia! Bytowia kochana będzie! Zawsze i wszędzie Bytowia kochana będzie! Zawsze i wszędzie Bytowia kochana będzie! Druga liga, druga liga Bytowia! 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 Wygrywasz czy nie? Ja i tak kocham cię! W moim sercu MKS najwspanialszym klubem jest! Tak się bawi, tak się bawi Bytowia! Tak się bawi, tak się bawi Bytowia! Tak się bawi, tak się bawi Bytowia! Tak się bawi, tak się bawi Bytowia!
Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje.
Kurwa dla Bytowa! Króweczki, przez zielony las i śpiewały cichuteńko tak do boju, do boju, do boju Bytowia! Do boju, do boju, do boju Bytowia!
Dobra, dziękuję.
Stało się na gorąco, co powiesz teraz?
Co ja mogę powiedzieć w takiej chwili? Tu nic nie można powiedzieć, tego się nie da opisać, tak? Tyle emocji, tyle tego wszystkiego, żałuję, że nie mogłem być na meczu, ale wystarczy być tutaj, to są te same emocje. Dziękuję.
Bytowia! Bytowia! Bytowia!
Adi!
Bytowia! Bytowia!
Dziękuję za wszystko. Adi! Adi!
Mówiłem, że się nie zawiedziesz.
Adi!
Nie zawiedziesz się z nami.
Druga liga! Druga liga! Druga liga! Druga liga!
Wszystkiego! Bytowia! Druga liga, druga liga, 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 Bytowia!
Kurwa wszyscy!
Co ja tu widzę? Bytowia jest w drugiej lidze! Co ja tu widzę? Bytowia jest w drugiej lidze! Co ja tu widzę?
Dobra, otwierać ten butel.
Na razie, Trzeciej ligi! Nigdy więcej! Trzeciej ligi! Nigdy więcej! Trzeciej ligi! Nigdy więcej! Trzeciej ligi! Nigdy więcej! Trzeciej ligi!
Prezes,
Ale ty nie możesz być kierownikiem.
Ale ty jesteś groszy ode mnie! Druga liga, druga liga, Bytovia! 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 Kocham cię w moim sercu! MKS najwspanialszym klubem jest!
Tak Bytovia gra!
Tak Bytovia gra!
Ściągnęli ci Rambo.
Jak Adi, cieszysz się?
Wszystko jest, wiesz, teraz niemożliwe, kibica, bardzo gorąco. Dziękuję za wszystko, naprawdę jestem zakochany za kibiców w Bytowie. Naprawdę jestem zakochany. Dziękuję za wszystko i cały czas wszystko będzie lepiej. Teraz wszystko będzie lepiej.
Dzięki.
Dziękuję.
Adi?
Mamy! Za chuja go nie oddamy! Lidera mamy! Za chuja go nie oddamy! Lidera mamy! Za chuja go nie oddamy!
Dziękujemy! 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 Waldemar Walkusz! Waldemar Walkusz! Waldemar Walkusz! Waldemar Walkusz!
Mateusz Osłaniec!
Mateusz Osłaniec! Mateusz Osłaniec! Mateusz Osłaniec!
Piotrek I kolejny Piotr!
Mateusz Osłaniec!
Piotrek Łapigrowski!
Szalalala! Ta Bytowia gra! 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 Szalalala! Jacek Maszkowski! Jacek Maszkowski! Jacek Maszkowski!
Ej!
Jacek Maszkowski!
Cisza! Ej! Ci wszyscy, którzy tutaj są, spójrzcie się tam! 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 Cisza! Cisza! Widzicie tam? Na prost!
Widzimy!
Bytowia, Bytowia! Grubo!
Bytowia, Bytów! Bytowia, Bytów! Bytowia, Bytów!
Ale grubo!
Bytowia, Bytów! Bytowia, Bytów!
Mati! Mati, przyśpiewka jaka jest dla prawdziwego kibica.
Kto liderem jest? Kto liderem jest? Oczywiście Bytowia jest! Kto liderem jest? Kto liderem jest? Oczywiście Bytowia jest! Kto liderem jest? Kto liderem jest? Oczywiście Bytowia jest! Druga liga, druga liga, Bytowia! Druga liga, druga liga, Bytowia! Druga liga, druga liga, Bytowia! Druga liga, druga liga, Bytowia!
Czekajcie, czekajcie, daj coś powiedzieć. Panowie!
Mamy lidera!
Pamiętajcie jedną rzecz, nie?
Cisza, cisza! MKS! Najwspanialszym klubem jest!
7 lat, no bez
Jedziemy wszyscy kurwa na trenera! Waldemar Markusz! Waldemar Markusz! Waldek, o, dzięki! Waldek, Waldek, dziękujemy ci. Dzięki.
Nigdy w pana nie zwątpiłem.
Ja jestem od 7 lat.
Ja jestem tutaj, pan jest od 2.
A, dzięki.
Zawsze.
Sorry, ale z Waldkiem w górę!
W góry jedziemy! Jedziemy w górę!
Nie, bo
Bytovia gra!
Poczekajcie chwilę, bo czuję się jak biskup, nie? Ale pozdrawiam was. Ale poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze raz mówię, dziękujemy za wszystko. Dziękujemy tym wszystkim, którzy nigdy w nas nie zwątpili. Dziękujemy, że byliście. Pamiętam tego gościa.
Ja nie byłem.
Rok temu tam. Tak. Rok temu tam pod tym daszkiem, kiedy mieliśmy grilla, kiedy spadaliśmy z trzeciej ligi. Ja nigdy tego nie mówiłem publicznie, bo nie chciałbym, żeby ktoś podejrzewał o jakieś tłumaczenia chłopaków, mnie, ale doskonale wiecie, ile nas kosztował sił Puchar Polski. To musiało się odbić. Dzięki działaczom, dzięki sponsorowi, dzięki wam, którzy, tak jak powiedziałem, nigdy w nas nie zwątpili, dzięki wam zostaliśmy w trzeciej lidze. I w tej chwili możemy śmiało to powiedzieć, że jesteśmy jedynym, pierwszym klubem w Polsce, który w ciągu roku zaliczył dwa awanse. Do trzeciej ligi i do drugiej ligi.
Jeszcze chwilę, jeszcze parę słów.
I jak dobrze pójdzie, zaliczymy pierwszą ligę!
Brawo! Ze mną jest tak, że jak już się dorwę do głosu, to gadam i gadam.
Do trzeciej w nocy gadaj!
Godzina jest dobra. Tutaj jeden z kolegów namawiał mnie, żebym powiedział nigdy więcej trzeciej ligi. Ale spokojnie, chodźmy po ziemi. Mamy na razie wielkie wyzwanie dla nas wszystkich. Dla was kibiców, którzy mówicie od dłuższego czasu, na forach piszecie, zorganizujmy się, dopingujmy. Uważam, że my jesteśmy silniejszą grupą kibiców jak wszystkie inne kluby, bo jesteście wierni, jesteście z nami, jest 1000 ludzi na meczach, a myślę, że na drugiej lidze będzie jeszcze więcej. Także niech nikt nam nie zarzuca, że Bytovia nie ma kibiców.
Brawo, Marko! Brawo, Marko!
A to, że czasami ktoś pisze głupoty, że Adi się nie podoba, bo jest czarny, przepraszam. Że Wojtek Pięta! Że Wojtek Pięta strzela bramki lewą nogą. Dzisiaj znowu lewą nogą zdobył.
Ej! I teraz jest pytanie. Kto jest najlepszy? To! To!
I teraz powiem wam jeszcze coś, żeby już nie przedłużać. Kto czyta, to przeczytał, że trawa jest zielona, to też nasza wina. Nie o to chodzi. Powiem wam tak. Mija teraz w czerwcu 7 lat, jak tutaj przyszedłem do was. Nie wiem, jak to się stało. Przyszedłem na rok. Jest 7 lat. Ale powiem tak, mimo czasami różnych sytuacji dziwnych, nie żałuję ani dnia spędzonego tu w Bytowie. Mało tego, uważam, że są to najpiękniejsze dni w moim życiu, jeżeli chodzi o sport, o piłkę nożną. I za to też wam dziękuję!
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Sorry, ale podziękowanie dla piłkarzy.
I będzie jeszcze lepiej!
I tak? Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, obiecuję. Obiecuję jeszcze chwilę. I tak można by było wiele osób wymieniać, które przyczyniły się do tego, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy w tej chwili. Że mamy wiele problemów związanych, żeby to było paradoksem właśnie z tym awansem. Ale dziękować trzeba sponsorowi, bo dzięki niemu możemy funkcjonować i istnieć tak. Musimy i chcemy podziękować wszystkim ludziom z zarządu, wszystkim tym, którzy przez ten czas byli prezesami. Od Bogdana Adamczyka począwszy, Rafale Gierszewskim, Januszu Wiczkowskim. I był kiedyś taki pan, który jak przychodziłem tu prezesował, był pan Cyżan. To on się zdecydował, żebym tu przyszedł. Nie wiem, czy żałuję tego, czy nie, ale te wszystkie lata, które razem spędziliśmy, to co przeżyliśmy przed przyjazdem tutaj stanęliśmy na chwilę i Blady, wasz ulubieniec, człowiek stąd, mówi tak: kamera nagrywa, znowu znajdę się w sądzie, ale powtórzę, co powiedział Blady. Kurwa, 3 awanse nie przeżyję. Przeżył, przeżył.
Ja to wypipuję.
Bogdan Adamczyk! Bogdan Adamczyk! A Bogdan Adamczyk, tak jak wspominacie go, bijecie mu brawo, zawsze był z nami, jest i będzie, o tym jestem przekonany. A teraz i tak samo Drutex będzie. A teraz Bogdan Adamczyk ma kapitalny materiał na kolejną swoją książkę, bo to jest historia. Klub funkcjonuje 65 lat, a wy jesteście z nimi od takiego po takiego. I niech tak będzie dalej. A ten awans to jest prezent na 65 lat od zawodników, od działaczy. Bytowia nigdy nie zginie! Zawsze będzie! Kto jest najlepszy? Kto? No kto? Dzięki.